Zadanie czwarte. Oblicz stężenie molowe jonów wodorotlenkowych w nasyconym w temperaturze piętnastu stopni Celsjusza roztworze wodorotlenku potasu, jeśli jego gęstość wynosi jeden przecinek pięćdziesiąt dwie setne grama na centymetr sześcienny. Rozpuszczalność K O H w tych warunkach wynosi pięćdziesiąt jeden i siedem dziesiątych grama w stu gramach wody. Zapisuję dane. Rozpuszczalność wodorotlenku potasu wynosi pięćdziesiąt jeden i siedem dziesiątych grama K O H na sto gram wody. Gęstość otrzymanego roztworu wynosi jeden przecinek pięćdziesiąt dwa grama na centymetr sześcienny roztworu. Zapisuję równanie dysocjacji wodorotlenku potasu. Jest to mocny elektrolit, czyli taki, którego alfa wynosi sto procent. Alfa wynosi jeden jako liczba sto procent. To oznacza, że stężenie anionów O H minus będzie równe stężeniu początkowemu K O H, ale stężeniu molowemu. Muszę w takim razie rozpuszczalność przeliczyć na stężenie molowe. Zakładam, że tutaj mam substancję, tutaj będę wypisywać dane dotyczące roztworu. Stężenie molowe to liczba moli przez objętość roztworu. Aby obliczyć liczbę moli, muszę skorzystać ze wzoru masa, którą dysponuję, podzielona przez masę molową. Mam pięćdziesiąt jeden i siedem dziesiątych grama wodorotlenku potasu o masie molowej pięćdziesiąt sześć gramów na mol. Daje mi to wartość dziewięćset dwadzieścia trzy tysięczne mola przypadające na sto gram wody. Następnie mam obliczyć objętość roztworu. Skorzystam ze wzoru masa roztworu przez gęstość. Jeżeli rozpuszczę pięćdziesiąt jeden i siedem dziesiątych grama w stu gramach wody, to mój roztwór ma masę sto pięćdziesiąt jeden i siedem dziesiątych grama. Gęstość mojego roztworu wynosi jeden przecinek pięćdziesiąt dwa grama na centymetr sześcienny, co daje mi wartość objętości dziewięćdziesiąt dziewięć i osiem dziesiątych centymetra sześciennego. Zanim podstawię do wzoru na stężenie, muszę zamienić objętość centymetrów sześciennych na decymetry sześcienne. Dzielę przez tysiąc i otrzymuję wartość dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem dziesięciotysięcznych decymetra sześciennego.
Mogę w takim razie podstawić do wyprowadzonego wcześniej wzoru dziewięćset dwadzieścia trzy tysięczne podzielone przez dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem dziesięciotysięcznych daje wartość dziewięć przecinek dwadzieścia pięć mola na decymetr sześcienny roztworu. Obliczyłam stężenie molowe anionów wodorotlenkowych w tym roztworze. Zapraszam do ostatniego, piątego zadania. Dziękuję.